Siemaneczko drodzy widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Ten oto jegomość, Penchard, zapoczątkował serię potyczki wielkoturniejowe o punkty i o sławę. A ci oto dżentelmeni z kanału Retrozrywka nominowali mnie właśnie do wzięcia udziału w tymże wydarzeniu. A że ja bardzo lubię wyzwania, lubię rywalizować z innymi retro youtuberami w różne gry, podjąłem rękawice. Ja jako atarowiec odpalam Commodorka, biorę mój ulubiony joystick, choć nie akurat ulubiony do tej gry, bo przydałby się bardziej precyzyjny. Jak wiadomo, Giana jest bardzo wymagającą grą. Jak widzicie, gramy na spontanie, bez zbędnego pieprzenia, bez zbędnego przygotowania. Z szacunkiem do osób, które mnie nominowały. Także pozdrawiam Cię, Simi, dziękuję Ci bardzo. Nie zapomniałem, jak widać, nagrywam film. Muszę Wam się przyznać, że chciał mnie nominować jeszcze Wojt z kanału Wojciech Jancz. Polecam zajrzeć, bo jak tylko usłyszałem, że Wojt zamierza nagrywać i został nominowany, to w tym momencie całe te turniejostwo dla mnie przestało mieć sens. Dlaczego? Wejdźcie sobie na kanał Wojta i zobaczycie. Wojt to jest wymiatacz. On na jednym życiu, gdzie my tu mamy jak najwięcej punktów zdobyć, ten chłop przechodzi tą grę. Oczywiście noga mu się potknęła w jednym miejscu takim dość losowym, można powiedzieć, w Gianie, że raz się uda, raz się nie uda. Dlatego Wojt nie nagrywał tego dwa razy. Dzięki za fair play. Ale i tak osiągnął taki wynik w tej grze kosmiczny, że zapomnijcie, że się do niego zbliżę. Ja nawet nie zbliżę się do wyniku Pencharda, który to właśnie Penchard zdobył chyba 34 tysiące punktów plus tam jakiś mały plus. Ja tu celuję raczej tak o zdobyć 20 parę tysięcy punktów i zapomnieć.
Zastanawiam się cały czas, kogo ja mogę nominować, bo chłopaki z retrozrywki nominowali Eliopa, ale Eliop, wiem, zatwardziały Atarowiec powiedział nie, tej gry nie ma na małe Atari, nie będzie w to grał. A też nie wiem, kto już był nominowany w ogóle w tym turnieju, w tych potyczkach. Nie wiem, bo nie robiłem researchu. Wiem na pewno o Penchardzie, o Rosie z KRG kanału, KRG Kącik Retrogracza, pozdrawiam. Retrozrywka, chłopaki, wiem. Wojt, Borg nawet podjął rękawice, proszę Państwa. Tak więc tu poważni zawodnicy są w grze. Ja cały czas myślę, kogo mógłbym władować na minę. Dodatkowe życie, które i tak nam nic nie daje, bo gramy do pierwszej straty życia. Nienawidzę tego momentu. Zbroja ostrana. I prawie się tu władowałem. Stage 3. Stage 3 wbrew pozorom nie jest takie proste, jakby się wydawało, że na Stage 3 powinno być. Film nagrywam tylko raz. Tak jak mówię, samo rozkładanie sprzętu, meduzy, rozkładanie, podłączanie tego grabera do komputera i mordowanie się z tym, żeby go OBS łapnął, zajęło mi z 3 godziny, a samo granie teraz, jak już nie dało się... O, tego momentu też nie lubię. A samo granie... Ujo! A samo granie zajmie mi z 5 minut pewnie. Zrobię mały research, jak skończę grać i podsumowanie nagram wam z drugiego ujęcia, żeby nie było. Tutaj nic nie będziemy czarować, nic nie będziemy cheatować, nie będziemy kombinować, 8 razy nagrywać. Podsumowanie w sensie takim, muszę sprawdzić wyniki właśnie dokładne Wojta, KRG, Borga, czyli tych, o których wspomniałem, że wiem, że nagrywali i widziałem ich filmy. Tylko że to już było dość dawno, bo troszeczkę za późno się obudziłem, żeby to nagrać, ale jak wiecie, no nie mam za bardzo czasu ostatnio na retro YouTube'a. Tak to nazwijmy. Tego nie chcemy, bo mamy kropelkę, która nas chroni przed ogniem. Uff! I mamy stage 6. Tu chyba podziemia znowu. W takich momentach, gdzie wydaje wam się, że jesteście wymiataczami, lepiej się uspokoić, nie pędzić, wziąć to na spokojnie, jeśli zależy wam na dobrym wyniku, tak jak mi w tym momencie. Ojej, niepotrzebnie tracimy czas. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale jako atarowiec jestem wielkim fanem Giany i dla niej warto było kupić Commodorka. Naprawdę. Pierwszy kontakt z tą grą to opad szczeny totalny. Niby równorzędny komputer do 8-bitowego Atari, który ja posiadałem. Tam nie idziemy, nie ryzykuję, bo wylatują te pszczoły z prawej, z lewej. Full concentration. Naprawdę jestem zesrany. Uff, 16 tysięcy. Jeszcze brakuje 3,5 tysiąca do upragnionych 20 tysięcy. Fajny cykl Penchard rozpocząłeś, muszę powiedzieć. Ja lubię tego typu filmy, a przynajmniej mogę się też podczas nagrywania tego gameplaya wygadać. No, a jak żeby inaczej. O, nie lubię tych momentów, nie lubię. Nie wiem jak moi poprzednicy, ja wolę sobie tego pajączka zawsze uwalić. Stage 9.
Nie lubię tego Stage 9, bo tutaj wyleci, o właśnie, ten gentlemanik. A tu pamiętamy, że mamy krople wody, to możemy łazić po płomieniach, co nam bardzo ułatwia teraz situation. Nie wiem, co reszta tych power-upów oznacza, co robią. Ten, nie wiem, ta pałka, łopatka, co to jest. O, właśnie o tym mówię. Nie wiem, co to jest, do czego to służy. Ja wolę tego nie brać, bo kurde, i prawie 20 tysięcy już mamy zaliczone. Prawie 20 tysięcy mamy upragnione, zaliczone. Tu nie trzeba się mordować, choć to jeszcze nie jest takie trudne. Zapomniałem, że mam strzelanie. Alright! Jestem spełniony, jestem szczęśliwy. Jest gites. Stage 10. Penchard doszedł do stage 15 i miał 35 prawie tysięcy punktów. Ojej. To jest też wymiatacz. To jest wymiatacz widziany, proszę Państwa. Nie taki jak Void, ale... Oj! Nie chcemy tego. Ale też wymiatacz. Tu warto jest wskoczyć, jeszcze sobie to zebrać, bo wiadomo, że gramy na punkty. A punktów tu jest w bród. Je, prawie 22 tysiące. Pięknie. Cel minimum mamy osiągnięty. Yeah! Cel minimum mamy osiągnięty. Stage 11. Gdzie ten Penchard tyle punktów zdobył? Ło, tu już dawno nie byłem. Tu już zaczynam się pocić i kminić, jak iść dalej. O! Tu nie było tych? Nie. Aż mi w gardle zaschło.
Dobra, resztę olewamy, bo już się zaczynam pocić. 24 473. I ten głupi błąd, poślizgnąłem się troszeczkę, no. Zwykle dochodzę dalej. W każdym razie, jak na atarowca, sami powiecie, chyba całkiem nieźle. Dobra, przejdźmy do obiecanego podsumowania. Ja sobie robię research. Zrobiłem mały research. Kilka osób wzięło udział już w tej właśnie zabawie. Najciekawsze wyniki osiągnął właśnie Wojtek z kanału Wojciech Jancz oraz pan Commodore. Panie Commodore, szacun. Betrek też zajebisty wynik. Ja sobie jeszcze tylko przy was sprawdzę Wojtusia. Ile to on wyszarpał? Na jednym życiu. O, ojej. 57 tysięcy. Także on, z tego co wiem, Wojtek tutaj, można powiedzieć, na jednej blaszce zamiata nami wszystkimi, ale pan Commodore, Betrek tak samo. Szacun. Udział wziął właśnie jeszcze tam widziałem Borg, Retrozrywka, Jerzy Jasonek przed chwilą właśnie, którego też oglądałem. I to były takie średniawe wyniki jak moje. Ale ci wymiatacze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zabawy, jeśli chcecie, chciałem zaprosić, nie wiem, czy już nie byli zapraszani, dlatego też weźcie sobie to pod uwagę. Chciałem zaprosić dwóch wybitnych, utalentowanych graczy i posiadaczy Commodore 64 od Webka, czyli Dawid aka Retro Szpunta Commodore Fan. Zagraj na jednej blaszce w Giana Sisters, pokaż klasę, panie kolego. Oraz Komek, czyli redaktor naczelny Komoda i Amiga Plus. Komek, pokaż, jakim jesteś wymiataczem na Commodore 64. Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, mordeczki, nara. Strzała!